Co ty robisz? Pierdzisz mi tu. Co ty srasz? Idziesz i srasz. Ale kultura. Matko.
No idź pierwszy.
A czekaj, niech się przewietrzy. Ja nie będę szedł za tym odorem. Ty się nie śmiej, no.
Program zawiera treści, które mogą być nieodpowiednie dla ciebie, kontrowersyjne, ba nawet szokujące. Jeśli nie jesteś na to przygotowany, wyłącz ten film. Oglądasz go na własne życzenie. Z poważaniem. Wornest.
Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko. Taty i mamy, a trzy, bo i babci jeszcze. Kożuszki.
No.
Przyjechała niedawno
A z czego te, a kożuch z czego się robi? Z jakiej skóry?
z owca.
Owca?
Tak. O tam i ta jest, jak się nazywa. Wełna i wszystko. Też z Wilkowa przyjechali. Kożuszki. Wełniane. Tak.
No tak. A są te kożuszki jeszcze tam?
Co?
Są?
Nie, pojechali.
A gdzie?
Na Białoruś.
Oddałeś?
Tak, dla cioci. Jednej i drugiej.
W prezencie?
Tak. Otworzyłem szafę, mówię, bierzcie.
A jaki kolor?
Takie brązowe były.
No takie kiedyś nosili.
No.
Brązowe, no.
Fajne kożuszki. Rękawiczki oddałem. Ciepłe.
Też z owcy?
No owszem. Mama wszystko nosiła owce.
No i dobrze, no.
Wojłaki oddałem.
Wojłaki?
Tak.
A co to wojłaki?
A nie wiem, co to były łaki?
No buty pewnie.
To takie długie, o.
Chodź, wyniesiemy piły, póki widno jeszcze ty.
Zaraz.
Teraz.
Zaraz.
A co, zmęczył się?
No.
Czym?
Siedząc na dupie.
No.
Powiem trochę, co dałem. Rękawiczkę dałem. Wojaki oddałem tam na Białoruś.
A sweterek geometryczny masz?
Mam.
A mówiłeś, że nie masz, kłamca. A byliśmy, mogłeś pokazać.
Nie, na urodziny nałożę.
Nałożysz?
Nałożę.
Obiecujesz?
Tak.
Dobra. A może jutro nałożysz? Jak będzie gość specjalny.
Może i nałożę.
O, ja postaram się też być.
I powiem, co jeszcze. Szalik wełniany oddałem jeden. A co?
Z owcy? Z owcy też?
Oczy. Ale wiesz, ciepły jak nie wiem.
No, no.
Tam wiesz, wełna. Prawdziwa wełna. Tam my nie chodzili, wiesz, w takich o skarpetach. Nie. Wełniane.
No ja wiem, no.
Nogi umyte, wszystko.
I skarpety też z owcy?
Tak?
A majtki?
Też?
Też?
Też.
Kurwa, to ile tych owiec mieliście?
Co?
To ile wy tych owiec mieliście?
Huu! 200 sztuk?
A koszulka też z owcy?
Co?
Koszulki też?
Też. To my tam nie chorowali.
I latem w tym chodzili?
Latem nie.
Tylko zimą, tak?
Tylko zimą. A babcia robiła, wiesz, na prętkach, na drutach, to się mówiło, pod koszulki też wełnę robiła, takie przezroczyste, wiesz, ale my nie nakładali.
To po co ona robiła?
Dla siebie, dla mamy.
No tak nie nakładali, to po co?
Mama nakładała.
A to mama tak, no.
I dla taty, dla męża, dziadka.
Pradziadka.
Co?
Pradziadka też pewnie.
No.
No bo starszy.
Przyjeżdżał brat rodzony mamy, też wujek się nazywał Bronisław Bronek. Tak. I on przyjechał swoimi dziećmi, dla ich robiła.
No dobrze, miała zajęcie.
A to takie, wiesz, przezroczyste przez koszulki, wiesz, robiła. Ale tak prędko robiła. Bim, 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 bim. Ja tak siedziałem, jeszcze takiego byłem, tak. Bim, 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 bim. Babcia, ale prędko robisz. No. Bim, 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 bim. Ale prędko robisz. No. Bim, bim, bim i znowu.
Dawaj, chodź, nie. Bo zaraz będzie ciemno, już zobacz, piły wyniesiemy te.
Ale co? Ja nie mam kluczy.
Miałeś przed chwilą, no. Bo już niesiemy je od początku tygodnia już niesiemy, nie możemy zanieść.
Nie mam.
Po pile jednej i do tego.
Ty dwa piły.
No ja dwa razy obrócę. Masz klucz?
Nie mam. Nie wiem, gdzie położył.
Może w łazience byłeś.
Może w łazience. Mama się nauczyła robić. I mama wieczorem robiła.
A ty?
Ja?
A co?
Ej ci.
Co jest?
Nie.
No to dobrze.
Ja lubiłem wio. Prr.
Na koniu?
Wio. Nie, w pole.
Idź pierwszy.
Zaraz. Wio nisko, wio prr. Wio do przodu.
Wio, wio.
No i teraz konieczek pierwszy idzie. Wio.
Bierz jedną piłę, co ty?
Ja?
A kto? Jedną, ja drugą.
Nie ciężko.
Bierz i nie...
O.
Co ty myślisz, że co?
Że co?
O, widzisz?
I to jeszcze trzeba jedno zabrać, tak?
A ty niesiesz?
No niosę, no.
I tą, i tu.
No to ile tych pił masz?
O!
Trochę poruszaj się, a nie siedzisz w tym domu tylko.
Co?
Poruszaj się trochę, a nie w domu siedzisz.
A ja mam się ruszać?
A co?
Ty?
Ja się ruszam cały dzień.
Widzicie? Dla mnie zapar Jarek nosić piły. Zapar nosić piły. Światła nie ma.
Jak nie ma?
Zgasło. No dawaj.
No masz. Jedna.
Dawaj drugą.
No czekaj. Trzymaj. Co, po tamtą iść?
Tak. Tam jeszcze dwie.
A do drugiej ja się nie dostanę, tą co widzę wezmę.
Dostaniesz się.
Gdzie ta kurwa jeszcze jedna? Ty, ja tam nie widzę czwartej, tam odkurzacz ten stoi.
Co?
Tam odkurzacz stoi, tam nie ma piły już czwartej.
Jest zielona.
Zielona?
Tak.
Gdzie to, tu? Idę, poszukam.
Idź.
Kurwa.
Masz?
Mam! Toż mówiłem, że jest. Ta najbardziej ciężka elektryczna.
I? Odkurzacz to niech będzie tam na razie.
Ta. Śnieg pada, Krzysiek. A światło to komu? Ja będę gasił?
No.
No. A skąd taką latarkę masz ty?
Co?
Taką latarkę. A działa?
Właśnie chcę zobaczyć. O, śnieg zaczyna.
No mówię, że zima. Co ty robisz? Pierdzisz mi tu.
Co?
Co ty srasz? Idziesz i srasz. Ja pierdolę, kultura. Matko.
No idź pierwszy.
A czekaj, niech się przewietrzy. Ja nie będę szedł za tym odorem. Ty się nie śmiej, no.
No chodź. Właśnie.
Nie właź, tylko proszę wejść. Czekaj, wodę wezmę, bo już tam końcówka. O. O, teraz możesz sobie poustawiać tutaj te rzeczy. A po co tyle bułek kupiłeś ty?
Co?
Po co tyle bułek?
Na zapaść.
Toż ono jest twarde już pewnie, sprawdź.
Nie.
Nie?
Nie.
Mhm.
O, ale tak zapomniałem.
Krzysiek, patrz, żebyś jutro te łóżko posprzątał, bo przyjedzie ten gość do ciebie.
A. Dobra. Nie tylko łóżka, ale i ze stołu.
I ze stołu, tak. Ta babka, ten... O ja pierdolę.
Ja dziś posprzątam.
Mhm. Te babki i ten rosół to już wyrzuć.
Co?
Tę babkę i rosół wyrzuć.
Wiem. Nie musi.
Bo to już stoi. No to gdzie to będziesz świecił taką latarką? Po całej szkolnej chyba.
Co?
Po całej szkolnej patrol.
No.
Tak?
No. No muszę przewód jeden znaleźć.
A żeby podłączyć ją, tak?
Tak, spróbować. Zaraz zobaczę.
Przyświecić?
Mhm.
Za mały.
Za mały.
Czekaj, zaświecę. Jaka tu dziura ma być? To gdzie to? Większe ma być, co ty?
Większy. Ja znajdę przewód i... A jak nie, to podjadę do Carrefoura i kupię.
No. A co dzisiaj robiłeś jeszcze? Oprócz siedzenia.
Jadłem.
I leżałeś.
I leżałem, zgadłeś.
A wyspałeś się?
O! O! No będę miał robotę. Posprzątać trochę.
No musisz.
Torby.
Musisz. Te listy to od razu tutaj do tego. Jakieś pocztówki dostałeś urodzinowe? Jeśli pocztówki dostałeś, to daj pocztówki, pokażemy.
A!
No to to było chyba już.
To czekolada.
No to to było. Ten list przeczytaliśmy. A to list był skąd? Jest tu napisane? Nie widać. Tylko nie listy, pocztówki.
Zaraz będę patrzeć.
Odkładaj od razu do tego. O tu. To było.
Aha, to nie.
Od razu odkładaj do.
Zaraz, to muszę zobaczyć.
To Meksykano.
O! Tej nie było.
Nawet nie wyciągaj tego.
Ale to fajny list. To nie od tego, nie, to od kobiety.
A to ja czytałem to.
Nie!
To za długie, ja nie będę tego czytać.
Szanowny pan król Krzysztof Kononowicz. Ostrołęka.
Pokaż ten list. Nie, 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 nie. To trzeba, wiesz co, żarty jakieś. Niech pan Jarek otworzy panu okno na świat i wiedzę oraz żeby pan miał dostęp do dużej wiedzy i obycia. Czytanie dużo książek, jakiś krzyżacy, lalka, chłopi. Proszę.
Nie chcesz czytać?
Nie, to do ciebie są osobiste listy, to sobie czytaj.
A możesz czytać.
Nie. Odkładaj od razu do tego.
To
To jaki chcesz prezent na urodziny, no?
czekolada. To Olecko.
No to odłóż sobie. Przeczytałeś, to odłóż. Co chcesz na urodziny, Krzysztof?
Olecko.
Krzysztof! Co na urodziny chcesz ode mnie?
Nic nie chcę.
Jedzenie jakieś, czy co?
Nic nie chcę.
Może babki ziemniaczanej?
No.
Babki ziemniaczanej ci kupię.
Babki? O, ten. A to czytałeś.
Czytałem. Dobra, coś wymyślę tobie, no.
Co?
Coś wymyślę. Dobra?
A co wymyślisz?
No nie wiem, coś tobie kupię.
To jest moja sprawa. To też moja sprawa.
No to osobiste podkładaj. Kogo chciałbyś zobaczyć na urodzinach, Krzysztof?
Olecko.
Odkładaj mi to, nawet nie mów. Kogo chciałbyś zobaczyć na urodzinach? Kto chciałbyś, żeby cię odwiedził?
Wojtka. Wojtka.
Wojtka?
Tak.
No to może zaproś go, proszę.
Co?
To zaproś.
Wojtku, jeżeli chcesz przyjechać na moje urodziny, to skąd to było?
No, kontynuuj.
Skąd to? Olecko. Ja pierwsze muszę posprzątać. A co to jest?
Ojej, odkładaj to.
Oto doskonałe powody, by iść do Biedronki. Oj. Dobra.
Widziałeś, pyta długa?
No.
Jaka pała długa?
No. A nic by nie tobie trzymać?
Zbrzydnie zaraz.
Karta gwarancyjna.
Składaj to, składaj.
Podaj tam kartę dla mnie.
O tą?
Tak.
To do grzejnika, tak?
Tak. Augustowe chyba było.
Było.
Ech.